Cześć, świadomy sukces, Irena Dudek. Oni świętują, a ty? Ty harujesz jak wół przez całe święta. Żaden z członków twojej rodziny nie ruszy tyłka, żeby zrobić herbaty i podać poczęstunek, nie mówiąc już o ugotowaniu świątecznego obiadu. Ty musisz służalczo wszystkim podawać pod nos. Ta kochana rodzinka zrobiła z ciebie niewolnicę. Na pewno kilkanaście lat wstecz nawet ci na myśl nie przyszło, że taka rola ci przypadnie w twojej rodzinie. Chociaż skończyłaś studia i znasz dwa języki, to święta zrobiłaś za swoje. Mąż rządzi, choć daleko mu z wykształceniem do twojego. Ale to chłop. Wszyscy wystrojeni, wyspani, wypoczęci, a ty masz podkrążone oczy z niewyspania, bo piekłaś ciasto i sprzątałaś jeszcze do późnej nocy. Boli cię głowa i nogi, ale komu masz o tym powiedzieć? Wszyscy czekają, aż służąca wszystko zrobi w kuchni. I to jest szczęście rodzinne? Pomyśl nad tym. Chcesz wiedzieć więcej? Pobierz e-booka lub świadomy kurs.